Moja teściowa świętowała urodziny na działce, kiedy mój mąż wręczył jej kluczyki do samochodu, który ja wygrałam na loterii. Najpierw byłam w szoku, a potem teściowa nie od razu zrozumiała, dlaczego zaczęłam się śmiać, gdy usiadła za kierownicą. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Zofia Malinowska opierała łokieć o wyszczerbiony blat kuchenny, ostrożnie układając brudne talerze obok zlewu. Jej palce zanurzały się w chłodnej wodzie z szarym, ledwo pieniącym się płynem do naczyń. Każdy ruch był powolny, niemal ceremonialny, nie z powodu zmęczenia, choć ono również miało tu swoje miejsce, ale przez ostrożność. Jeden nieprzemyślany gest, jedno uderzenie porcelany o porcelanę mogłoby oznaczać kolejną stratę, a każda złotówka miała teraz twarz i imię. Z kuchni unosił się zapach herbaty z ostatniego parzenia. Kuchenka, której 3 z 4 palników już dawno przestały działać, wydawała z siebie cichy syk, jakby sama była świadoma swojej słabości. Ogień był ledwo widoczny, maleńki, drgający, niczym tląca się nadzieja. W tle buczała stara lodówka, jakby protestując przeciwko dalszej eksploatacji. Jej wnętrze było niemal puste, kawałek sera owinięty w papier, otwarta puszka groszku, resztka masła w rogu pojemnika. Każde otwarcie jej drzwi brzmiało jak wyrzut. Zofia westchnęła, odkładając ostatni talerz. Ręcznik wiszący przy zlewie był już wilgotny, więc wytarła dłonie o nogawki spodni. Przez ścianę dało się słyszeć stłumione dźwięki. Odgłos przesuwanych skrzynek, skrzypienie starych desek, stłumione kroki. Michał Zieliński, jej mąż, właśnie wrócił z Woli. Przyniósł kilka drewnianych skrzynek pełnych narzędzi i części. Wszystko, co udało mu się zabrać z magazynu, zanim zamknęli bramę. „Słuchaj”, powiedział, przekraczając próg kuchni i stawiając karton z metalowym szczękiem na stole. „Te gwoździe, udało mi się je wyrwać za pół ceny. Marek zna kogoś, kto skupuje nadwyżki z budów. Zofia odwróciła głowę w jego stronę. Był zmęczony. Z jego włosów sypał się kurz, a koszula w kratę miała na rękawie ciemniejszą plamę, pewnie od smaru albo zaprawy. Mimo to w jego głosie brzmiała duma, w jego ruchach dokładność i celowość. „Wzmocnimy tę półkę w łazience”, dodał, otwierając karton i pokazując rząd srebrnych gwoździ. „Tamta deska się chwieje, zaraz może się oderwać.”
Zofia uśmiechnęła się delikatnie, niemal bez siły. Podeszła bliżej, oparła czoło o jego ramię i objęła go jednym ruchem, jakby chciała go w sobie zamknąć, zatrzymać na dłużej. Wiesz, że doceniam to wszystko? Szepnęła. Michał odpowiedział tylko lekkim skinieniem. Jego spojrzenie błądziło gdzieś po kuchennych szafkach, po krzywym zawiasie drzwi od kredensu, po podłodze, której linoleum zaczynało odklejać się przy progu. W ich milczeniu było więcej niż w tysiącu słów. Zofia znów odsunęła się na krok i sięgnęła po herbatę. Cienka filiżanka była jeszcze ciepła. Upijając łyk, poczuła znajomy, cierpki smak. Zaczęła mówić, jakby testowała siłę własnego głosu. Dostałam tylko 2 dyżury w tym tygodniu. Resztę wzięła Agata, bo ma małego synka. Kierowniczka poprosiła, żebym się nie złościła. Michał nic nie powiedział, tylko spojrzał na nią krótko, jakby chciał zapytać, a co powiedziałaś? Ale nie zapytał. Nic, odpowiedziała, jakby czytała mu w myślach. Tylko się uśmiechnęłam. Znów zapadła cisza, tym razem dłuższa. Nawet lodówka na chwilę jakby zamilkła, zaskoczona brakiem dźwięku. Zofia usiadła przy stole i wsparła głowę na dłoni. Pragnęła więcej, więcej godzin w szpitalu, więcej zleceń dla Michała, mniejszego rachunku za prąd, mniejszego strachu. Spojrzała na niego, a w jej oczach pojawił się błysk czułości. Michał, kiedyś się uda, prawda? Nie odpowiedział od razu. Podeszedł do okna, odsunął firankę i spojrzał na podwórko. Na śmietnik obok trzepaka. Na czarnego kota, który właśnie przeskakiwał przez ogrodzenie. Musi się udać, powiedział cicho, bo inaczej... Po co to wszystko? Zofia przytaknęła bez słowa. Czuła, że nie musi mówić nic więcej. Czuła też, że coś się zbliża, coś, czego nie potrafiła jeszcze nazwać, jak cień przed burzą, jak drżenie powietrza przed czymś, co zmieni wszystko. I właśnie wtedy usłyszeli stukot. 3 szybkie uderzenia do drzwi. Ani listonosz, ani sąsiadka. Ktoś nieznany. Zofia spojrzała pytająco na Michała. Ten sięgnął po śrubokręt z kartonu i podszedł do drzwi, nie wypuszczając narzędzia z ręki. Zaczekaj tutaj, powiedział szeptem, a potem nacisnął klamkę. Zofia patrzyła, jak Michał powoli otwiera drzwi. Po drugiej stronie stał chłopak, może dwudziestoparoletni, z czapką z daszkiem i plecakiem przewieszonym przez jedno ramię. Zbyt czysty jak na listonosza, zbyt pewny siebie jak na sąsiada. Przepraszam, że tak z zaskoczenia, zaczął, nie spuszczając wzroku z Michała. Szukam pani Zofii Malinowskiej. Michał zmrużył oczy.
W jakiej sprawie? Zapytał twardo. Totalizator sportowy, zespół terenowy. Chodzi o kupon z serii BR numer 32907. Musimy potwierdzić odbiór. Zofia, słysząc te słowa, zamarła. Serce zaczęło bić jej szybciej, jakby właśnie ktoś nacisnął niewidzialny przycisk w jej klatce piersiowej. Wysunęła się zza rogu kuchni i podeszła bliżej. To ja, powiedziała niepewnie. Mam ten kupon. Chłopak sięgnął do plecaka, wyjął niewielką teczkę, rozpiął ją z profesjonalną precyzją i wyjął kartkę z logo totalizatora. Gratulacje, pani Zofio. Została pani zwyciężczynią nagrody głównej. Nowiutki Kia Rio czeka na odbiór w oddziale przy Alei Jerozolimskich. Potrzebujemy jedynie podpisu i okazania kuponu. Zofia nie odpowiedziała. Stała bez ruchu, a w jej oczach pojawił się wyraz całkowitego odrętwienia. Michał spojrzał na nią, potem na chłopaka, potem znowu na nią. Masz ten kupon? Zapytał cicho. Nie odpowiedziała. Otworzyła torebkę, sięgnęła do bocznej kieszeni i drżącą dłonią wyjęła zmiętolony, zgięty na pół papierowy los. Podała go bez słowa chłopakowi. Ten obejrzał go dokładnie, zeskanował kod swoim telefonem i kiwnął głową. Zgadza się. Proszę podpisać tutaj, a potem skontaktuje się z panią nasz dział obsługi klienta. Formalności, dokumenty, rejestracja pojazdu. Wszystko przebiegnie w ciągu kilku dni. A to nie pomyłka? Zapytała Zofia cicho. Chłopak się uśmiechnął. Nie. Pani Zofio, życie czasem się uśmiecha, nawet wtedy, gdy nikt się tego nie spodziewa. Kilka godzin później, kiedy drzwi zamknęły się za gościem, Michał usiadł przy stole i oparł głowę o dłonie. Milczał długo, aż w końcu wyszeptał: to się dzieje naprawdę? Zofia wciąż trzymała w ręce potwierdzenie, jakby mogło się rozpłynąć, jeśli je odłoży. Zmarszczyła brwi, wpatrując się w litery. Wygrana, odbiór samochodu osobowego. Kia Rio, kolor srebrny, rok produkcji 2025. Tak, powiedziała. Chyba właśnie zaczęło się coś nowego. Piątkowy wieczór, kiedy kupiła kupon, wydawał się teraz inny, jakby przygaszony, pokryty mgłą wspomnień. Wyszła wtedy ze szpitala wykończona. Dyżur przeciągał się bezlitośnie. Jeden pacjent z rozdartą ręką, drugi z dusznościami, trzeci z płaczącym dzieckiem. Szefowa rzucała tylko: Zosiu, jeszcze to. I wskazywała kolejnych potrzebujących. Buty miała przemoczone, a po rajstopach spływała woda. Wciąż słyszała płacz kobiety z oddziału ratunkowego. Mimo to nie wróciła od razu do domu.
Skręciła w stronę kiosku z zielonym szyldem i stanęła w kolejce. Przed nią starszy pan wybierał zdrapki, nastolatka odbierała paczkę. Ekspedient spojrzał na nią z uśmiechem. Znowu próbujesz szczęścia. Zofia skinęła głową i wyjęła zmiętolone 10 złotych. Seria BR, poproszę. Wzięła kupon, włożyła go do torebki bez czytania. Wtedy nie miała siły myśleć o cudach. Po prostu potrzebowała chwili, w której coś będzie należeć tylko do niej. W środę o 10:17 telefon zadzwonił, gdy akurat uzupełniała dokumentację w pokoju lekarskim. Wyświetlacz pokazał numer stacjonarny, którego nie znała. Zofia Malinowska? Zapytał głos. Mówi Janusz Baran z totalizatora. Seria BR numer 327. Gratuluję. Wygrała pani nowiutkie Kia Rio. Zofia zamarła, przestała pisać. Głos w słuchawce powtórzył to samo. Poczuła, jak nogi jej miękną. Przytrzymała się brzegu stolika. To naprawdę? Tak, pani Zofio, wszystko się zgadza. Potwierdziliśmy numer. Gratulacje. W ciszy, która potem zapadła, słyszała tylko swój własny oddech i cichy stukot wentylatora w komputerze. Kiedy się rozłączyła, usiadła bez słowa. Koleżanka z pracy spojrzała na nią z niepokojem. Zosiu, wszystko w porządku? Zofia spojrzała na nią i nagle się rozpłakała. Ale to nie były łzy zmęczenia. To były łzy ulgi. Gdy wróciła tego dnia do domu, Michał nie mógł w to uwierzyć. Zero? Powiedziałaś zero, Zosiu? Kia Rio? Pokazała mu kupon, potem wydruk potwierdzający. On usiadł, schował twarz w dłoniach i śmiał się cicho, a potem nagle przyciągnął ją do siebie i objął. Nie wierzę. Ale może właśnie teraz coś się zmienia. Zofia oparła głowę o jego ramię. Nie wiem, Michał, ale to nasze. Tym razem naprawdę nasze. Pokój był ten sam, mały, z odpadającą tapetą i zacinającym się oknem. Ale przez chwilę wydawało się, że ściany rozstąpiły się, robiąc miejsce dla czegoś nowego. W ciszy, która nastała, słychać było tylko dźwięk gotującej się wody, ale ten dźwięk był inny, jakby gotował się nie tylko czajnik, ale całe ich życie. I wtedy, dokładnie wtedy, ktoś znów zapukał do drzwi. Tym razem pojedyncze, zdecydowane pukanie, inne niż poprzednie. Zofia i Michał spojrzeli na siebie równocześnie.
Otworzysz? Zapytała szeptem. Michał nie zdążył odpowiedzieć, bo zza drzwi usłyszeli kobiecy głos. Pani Malinowska, policja, czy możemy wejść? Drzwi otworzyły się z charakterystycznym kliknięciem. Michał stanął twarzą w twarz z dwiema kobietami w policyjnych mundurach. Jedna z nich trzymała w dłoni odznakę, druga tablet z dokumentem do podpisu. Pani Zofia Malinowska? Zapytała ta niższa, blondynka z surowym spojrzeniem. Zofia zrobiła krok do przodu. Tak, to ja. O co chodzi? Funkcjonariuszka uniosła tablet. Sprawdzamy zgodność danych dotyczących odbioru wygranej w loterii totalizatora. Mamy obowiązek potwierdzić, czy pojazd nie został przekazany w sposób budzący wątpliwości co do własności. Zofia zmarszczyła brwi. Jak to przekazany? Michał się wtrącił. Przecież wszystko jest zgodne z dokumentami. To był los żony, ale samochód zarejestrowaliśmy wspólnie. Druga policjantka zerknęła na niego z chłodnym uśmiechem. Mamy zgłoszenie, że pojazd został przekazany osobie trzeciej, pani Jadwidze Wójcik, bez formalnego darowizny ani zgody współmałżonka. Zofia zamarła. Kto to zgłosił? Zapytała. Policjantka nie odpowiedziała, wzruszyła ramionami. Musimy zebrać oświadczenia obu stron. Formalność. Sprawdzamy, czy nie doszło do obejścia przepisów o wspólnocie majątkowej. Zofia skinęła głową, ale wewnętrznie coś w niej już pękło. To nie był przypadek. Ktoś widział, ktoś doniósł. Ktoś, kto wiedział, co naprawdę wydarzyło się w Podkowie Leśnej. Urodziny Jadwigi Wójcik miały być tylko grzecznościowym obowiązkiem. Zofia nie planowała niczego więcej niż godziny obecności, kilku toastów i szybkiego powrotu do Warszawy. Ale Michał nalegał, by pojechać nowym autem. Będzie im głupio, rzucił. Wreszcie zobaczą, że coś osiągnęliśmy. Zofia milczała. Pozwoliła mu prowadzić, chociaż to ona wygrała kupon. Siedziała na miejscu pasażera, czując się jak cień. Podkowa Leśna powitała ich bielonym domkiem z ogrodem i śmiechem gości na tarasie. Gdy tylko wjechali na podjazd, rozmowy ucichły. Wszyscy spojrzeli na błyszczącego Kia Rio, który lśnił jak nowa zabawka pośród wiecznie tych samych samochodów z lat 90. Ciotka Halina z kieliszkiem szampana w ręku pierwsza podeszła.
Cudowny prezent. Zofia, kochana, musisz opowiedzieć o tej wygranej. To jakiś cud, prawda? Zofia uśmiechnęła się z trudem. Nie wiem, chyba szczęście, albo po prostu przypadek, ale wtedy Michał wszedł na środek tarasu. Rozejrzał się teatralnie, po czym wyjął kluczyki z kieszeni marynarki. Mamo, powiedział głośno, to dla ciebie. Klucze do Kia Rio. Zapadła cisza. Goście przestali rozmawiać. Ktoś upuścił widelec. Zofia zrobiła krok w jego stronę. Co ty wyprawiasz? Szepnęła. Michał, co ty robisz? Jadwiga Wójcik podeszła, przyjęła kluczyki i rozpromieniła się jak aktorka w świetle reflektorów. Synku, przecież ja nie mam jak ci się odwdzięczyć. To za dużo, ale dziękuję. Śmiech gości powrócił, tym razem zabarwiony szokiem i zazdrością. Zofia poczuła, jak jej nogi odmawiają posłuszeństwa. Wszystko wiruje. W głowie dudniła tylko jedna myśl. To był mój los, moja wygrana. Nie odpowiedziała. Po prostu odwróciła się i pobiegła w stronę ściany lasu. Gałęzie uderzały ją po ramionach, trawa kaleczyła łydki. Dopiero tam, w gęstwinie, padła na kolana i wybuchnęła płaczem. Zdradził mnie, wyszeptała. Mój własny mąż. 2 dni później, już w Warszawie, Zofia podjęła decyzję. Zadzwoniła do kancelarii adwokackiej na Mokotowie. Głos w słuchawce był rzeczowy i rzeczowo umówił ją na konsultację. Bartosz Jankowski, adwokat o chłodnym spojrzeniu i precyzyjnie zaczesanych włosach, przyjął ją w biurze pełnym segregatorów. Gdy usłyszał jej historię, nie przerywał. Dopiero potem sięgnął po kodeks i powiedział: Pani Zofio, zgodnie z artykułem 31 kodeksu rodzinnego, wygrana w trakcie trwania małżeństwa należy do majątku wspólnego. To znaczy, że połowa wartości pojazdu należy się pani bezdyskusyjnie. Zofia wciągnęła powietrze. Ile to będzie? Około 100 000 złotych. Jeśli nie dojdziemy do porozumienia, skierujemy sprawę do sądu. Ale ma pani silną podstawę. Spojrzała na dokument, który jej podał. Długopis zadrżał jej w dłoni. W jej myślach nie było już wątpliwości. Nikt nie odbierze mi tego, co mi się należy. Wychodząc z kancelarii czuła, że coś się w niej zmieniło. Nie była już tą samą Zofią, która stała z kubkiem herbaty przy zlewie. Nie była tą, która czekała, aż ktoś ją ochroni. Była tą, która przestaje się bać. Tego samego wieczoru, kiedy Michał wrócił do mieszkania, Zofia już czekała. Na stole leżała kartka, jedno zdanie. Jutro idę do notariusza. Albo ustalamy rozdzielność, albo do sądu. Michał przez chwilę patrzył na papier w milczeniu. Potem usiadł i zasłonił twarz dłońmi.
Za oknem, nad Praga Południe, zapadał wieczór, ale w środku coś właśnie zaczynało się budzić. Koniec rozdziału trzeci, początek rozdziału czwarty, rozdział czwarty, Sprawiedliwość i wolność. Kontynuacja bezpośrednio po zakończeniu rozdziału trzeci, zakończenie pełne z pozytywnym wydźwiękiem. Sala sądowa przy ulicy Marszałkowskiej miała zapach papieru i starego drewna. Zofia siedziała wyprostowana. Obok niej Bartosz Jankowski, spokojny, przygotowany. Michał i Jadwiga zajęli miejsce naprzeciwko. Oboje milczący, z wyraźnym napięciem malującym się na twarzach. Zofia ich nie pozdrawiała. Ten rozdział był już dla niej zamknięty emocjonalnie. Teraz liczyły się fakty. Sędzia przeglądał dokumenty. W końcu spojrzał na Zofię. Czy chce pani coś dodać do wniosku o podział majątku? Zofia skinęła głową. Tylko jedno. Wygrałam los, bo wtedy potrzebowałam nadziei. Zamiast wsparcia zostałam wykorzystana. Dziś nie walczę o samochód. Walczę o prawo do szacunku i sprawiedliwości. Sędzia kiwnął głową, nie przerywając jej. Bartosz dorzucił spokojnie. Zgodnie z artykułem 31 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego majątek wygrany podczas trwania wspólności majątkowej należy podzielić porówno. Po krótkiej analizie akt sędzia wygłosił decyzję. Nakazuje wypłatę równowartości połowy pojazdu 100 tysięcy złotych w terminie 30 dni lub przystąpienie do licytacji. Sprawę zamykam. Zofia opuściła salę z podniesioną głową. Michał nie spojrzał jej w oczy. Jadwiga szepnęła coś do niego, lecz bez wcześniejszego triumfu. W ich postawie była tylko bezradność. 3 dni później w kancelarii Bartosza drzwi otworzyła sama Zofia. Tym razem to ona niosła teczkę, podpisała umowę ugody i odebrała czek. Michał się nie pojawił. Pieniądze wypłacono zgodnie z wyrokiem. Szybko, bez dalszych negocjacji. Bartosz spojrzał na nią z uznaniem. Większość ludzi boi się walczyć. Pani nie tylko zawalczyła, ale wygrała. I zrobiła to z godnością. Zofia podziękowała, wstała i wyszła. Na schodach pierwszy raz od miesięcy poczuła lekkość w ciele, jakby cały ciężar spadł z ramion. W ciągu 2 miesięcy kupiła niewielkie studio na Ursynowie. Własne mieszkanie, ciche, jasne, urządzone po swojemu. Zamiast pamiątek po dawnym życiu miała ściany z grafikami warszawskich artystek, nową pościel i regał pełen książek medycznych oraz powieści, które zawsze chciała przeczytać, ale brakowało jej czasu.
Zmieniła pracę. Przeniosła się z zatłoczonego publicznego szpitala do kameralnej prywatnej kliniki Świętej Łucji. Już pierwszego dnia poznała Kingę Grabowską, silną, konkretną kobietę z poczuciem humoru, która nie bała się mówić tego, co myślała. Nie wyglądasz na kogoś, kto się poddaje, rzuciła Kinga, uśmiechając się lekko. Pasujesz tu. Zofia nie odpowiedziała od razu, ale uśmiechnęła się. Pierwszy prawdziwy uśmiech od bardzo dawna. Minęło pół roku. W niedzielne popołudnie Zofia siedziała z Kingą na kawie przy Nowym Świecie. Obok nich biegała trójka dzieci ich wspólnych pacjentek, śmiejąc się głośno. Wiesz, co w tobie cenię najbardziej? Powiedziała Kinga, mieszając herbatę. To, że nie czekasz, aż ktoś cię uratuje. Sama wstałaś i poszłaś dalej. Zofia spojrzała przed siebie. Na drugiej stronie ulicy dostrzegła znajomy kontur, srebrny Kia Rio. Samochód toczył się powoli, w środku Michał i Jadwiga. Ich twarze były poważne, przygaszone. Kiedy ich spojrzenia się skrzyżowały, Zofia nie odwróciła wzroku. Skinęła lekko głową. On nie odpowiedział. Samochód odjechał, a ona została na swoim miejscu, wśród śmiechu, planów i nowego życia. Spojrzała na Kingę. A wiesz, co ja w sobie cenię najbardziej? Zapytała, biorąc łyk kawy. Że w końcu przestałam się bać żyć po swojemu. Wieczorem, wracając do mieszkania, otworzyła balkon i wpuściła do środka cichy zapach miasta. Usiadła przy stole, zapisała ostatnie zdanie w zeszycie. Sprawiedliwość nie zawsze przychodzi szybko, ale kiedy przychodzi, otwiera drzwi, których wcześniej się nie widziało. Zamknęła notes i wiedziała. To był koniec pewnej historii, ale dopiero początek nowej.